Cześć, witaj na kanale Metr Kwadratowy. Dziś prezentuję wyjątkową okazję. Dom na sprzedaż w Małopolsce z pięknym widokiem na wzgórza. To solidnie zbudowany dom o powierzchni użytkowej 225 m2, 3 piętra, 6 pokoi mieszkalnych, przestronny salon, pralnia, pomieszczenia gospodarcze i taras 90 m2 z malowniczym widokiem. Na działce o powierzchni 2100 m2 znajduje się zadbany ogród, duża lipa dająca cień, parking na 3 samochody oraz betonowy schowek. To miejsce ciszy i spokoju, 5 minut pieszo do szkoły i kościoła, a zaledwie 3,5 km od domu znajduje się stacja narciarska Jurasówka. Podpisz się na kanał i zostaw lajka, żeby być na bieżąco z najlepszymi ofertami. Cena tej nieruchomości to tylko 445 tysięcy złotych. Link do ogłoszenia znajdziesz w komentarzu pod filmem. Do zobaczenia!